Im dalej te organizacje są od nas, tym większe problemy z zaufaniem tutaj badani mieli. Klasyczne dla Polski, to nie jest tylko dla państwa obszaru taki bardzo charakterystyczny wynik, to się nazywa indeksem zgeneralizowanego zaufania, o co w tym chodzi? Nie ufamy obcym. Tak długo jak znam tego człowieka, z którym współpracuję, no to wygląda to, mogę z nim pracować, mogę z nim, mówię, że mu ufam, mogę z nim podejmować jakieś ryzykowne działania na rzecz na przykład społeczności lokalnej. Jak tylko dochodzi, jak tylko ta więź bezpośrednio zanika, jak przestajemy mieć codzienne kontakty, takie twarzą w twarz, to ten indeks od razu spada. I to jest konkretny problem, na który natrafiają, jeszcze sekundkę, na który natrafiają animatorzy. Bardzo niski, szczególnie osoby wchodzące z zewnątrz do społeczności, bo będziemy o tym przy podsumowaniach mówić. Problem z komunikacją wewnątrz wspólnoty. Tak? Czyli o ile chcielibyśmy działać, o tyle nie do końca znamy, nie do końca mamy, nie do końca wypracowaliśmy mechanizmy komunikowania się. No wczoraj w trakcie tej obserwacji ktoś zauważył, że no w sumie wieś ładna, czysta, schludna, natomiast ludzie ze sobą nie rozmawiają. Nie ma, czy albo różnie używane są fora internetowe, tak? Czy gazety. Mamy problem, ja pamiętam w Szkocji, gdzie ludzie sami robią gazetę, nie odgórnie, tak? Tylko sami robią sobie taką wiejską, lokalną gazetkę, do której każdy może coś napisać. My mamy te mechanizmy komunikowania się wspólnoty dość ograniczone i niestety tak zwany indeks optymizmu rozwojowego, czyli takie pytania, czy będzie lepiej, czy czujesz, że sprawy w twojej miejscowości idą w dobrym kierunku, no to one niestety notują bardzo niski poziom. No tutaj jest też klasyczna odpowiedź. Cedujemy działania na jednostki samorządu terytorialnego. Wskazujemy je palcem jako mieszkańcy, że gmina jest od tego, żeby coś zrobić. Oczywiście mamy problem z zaangażowaniem się w działalność tej gminy. No kolejne pytanie, gdzie się pytamy, ile osób było na przykład na spotkaniu rady, no tutaj już zaczyna się ten problem pokazywać. Albo czy chciałbyś się zaangażować, albo czy miałeś okazję się zaangażować w działalność gminy, no to tutaj te odpowiedzi zaczynają już spadać. Natomiast bardzo często wskazujemy palcem na JST jako tego, który musi coś zrobić. Niezła ocena lokalnych NGO-sów, ale przez lokalne rozumiemy takie naprawdę lokalne w rodzaju koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne, czyli te organizacje pozarządowe, koła parafialne, które działają tutaj w tej miejscowości, tak, czyli w miejscu, w którym mieszkam. I bardzo niebezpieczny, bardzo trudny do też przełamania spadek. To nie dotyczy tylko krajowych NGO-sów, to dotyczy też regionalnych NGO-sów, czyli wraz z wzrostem dystansu takiego geograficznego do organizacji pozarządowej spada zaufanie mieszkańców do nich. Im dalej jest ta organizacja, tym mniejszym zaufaniem ją darzymy, tym tam było tak skonstruowane pytanie, że należy być ostrożnym w relacji z nimi, bo nigdy nie wiadomo, jaki interes mogą kręcić, kto im za to płaci, tak, dlaczego to robią. Konkretny problem dla partnerstw działających na poziomie regionalnym, które nadzieją się tak samo jak przy braku zaufania do innych, bo to się powtarza, nadzieją się na taki mur braku zaufania do swoich działań. Mhm.
No właśnie. I czy uważasz, że organizacje pozarządowe dobrze działają na rzecz Twojej miejscowości? To pytanie było tak skonstruowane, czy uważasz, że należy być ostrożnym w stosunku do organizacji pozarządowych, które działają, które pochodzą spoza tej społeczności lokalnej? Zobaczcie Państwo. 24% zdecydowanie się zgadza, że należy być ostrożnym, 28% zgadza się, 35% ma problem z odpowiedzią na to pytanie. Ten zielony kawałeczek tortu, czyli ci, którzy ufają, uważają, że te organizacje pozarządowe